A tymi trzema składnikami są kurczak, ryż i bulion warzywny wcześniej przygotowany. Jeżeli nie macie przygotowanego wcześniej bulionu warzywnego lub nie chcecie przygotować bulionu warzywnego, ale żeby było szybciej, możecie użyć pasaty pomidorowej, też wychodzi ok. Przygotowanie zaczynamy od kurczaka. Ja tym razem wybrałem podudzia, jest ich tutaj kilogram. Będziemy musieli sobie je przyprawić. Przyprawy przygotowałem wcześniej. Jest to łyżeczka papryki wędzonej, łyżeczka papryki słodkiej, łyżeczka kminu, dwie łyżeczki curry, sól, pieprz. Do tego będziemy potrzebowali jeszcze też olej. Ja sobie założę rękawiczkę i za chwilę zamarynujemy naszego kurczaka. Często wracam do tego obiadu, gdyż jest prosty w wykonaniu, ale też nieinwazyjny. W sensie nie musicie nic robić. Wszystko wrzucacie w jedno naczynie żaroodporne. Zaraz zobaczycie, jak to wygląda. Wrzucacie do piekarnika, ustawiacie sobie timer na telefonie i zapominacie. Wyciągacie, macie gotowe do jedzenia. A jak czasami jest tak, że nie mamy kiedy gotować, to wtedy właśnie wracam do takich obiadów. To zaczynamy. Do miseczki z przyprawami dodajemy około trzy, może cztery łyżki oleju. Mieszamy je dokładnie, żeby połączyły się z olejem. W międzyczasie nagrzewajcie piekarnik, żeby było szybciej. Nagrzewamy piekarnik do stu osiemdziesięciu stopni. Mój już się grzeje, więc będę miał naprawdę szybko ten obiad. Jedyny czas, który będziemy musieli zaczekać, to właśnie czas, gdy będzie się to wszystko piekło. No ale tak jak mówię, możemy często gęsto robić coś innego w tym czasie. Dobra, mam wymieszane przyprawy, teraz wlewam do naszego kurczaka. No i mieszam. Mieszam dokładnie, aby każdy kawałek, każde podudzie przykryło się tymi przyprawami, żeby potem było je czuć w naszym daniu. Już pachnie, a jeszcze nic nie piekliśmy. Dobra, mamy dokładnie je wymieszane. Idealnie by było, gdyby odczekały z godzinę, chociaż pół godziny w tych przyprawach, żeby one przeszły dokładnie, żeby to mięso było czuć tymi przyprawami. Ale jeżeli nie macie czasu, ok, też będzie czuć te przyprawy, dlatego jest ich tak troszkę więcej niż standardowo, żeby czuć było ten intensywny smak przypraw, nawet bez czekania, aż przegryzą, przegryzą się z mięsem. Zdejmę sobie rękawiczkę i zaraz działamy dalej. Ok, tak naprawdę mam już prawie po robocie. Potrzebujemy teraz naczynie żaroodporne.
Wsypujemy do nich ryż. Ryżu mam czterysta gram. Mniej więcej równomiernie. Trochę sobie wyrównamy. Yy, teraz dajemy kurczaka. Układamy sobie tak, aby się zmieścił na ryżu. Mamy to. Teraz zalewamy to wszystko bulionem. Bulion warzywny, albo tak jak wspomniałem, passata pomidorowa, albo nie wiem, jeżeli macie rosół z wczoraj, to też możecie użyć jakiś bulion drobiowy, wołowy, w ogóle jakiś mięsny, obojętne. Wlewamy, mam go osiemset mililitrów, wlewamy go do naszego naczynia. On przykryje nam ryż. Ryż jak będzie się piekł, gotował w sumie, wypije ten bulion, nabierze z aromatu z bulionu warzywnego. Kurczak zrobi się taki soczysty, a też nasze danie, yy, no nie, nie przypali się, tak? No bo to też polega na tym, żeby się nie przypaliło. No i żeby ten ryż nie był twardy, żeby się ugotował. Ok. Tak przygotowane danie będziemy wkładać do piekarnika. Mój już się nagrzał, więc będę wkładał. Ok. sto osiemdziesiąt stopni, czterdzieści pięć minut i za, po tym czasie, jeżeli się upiecze nasz kurczak, będziemy wracać. czterdzieści pięć minut minęło. Musimy zobaczyć, jak wygląda nasz kurczak. Moim zdaniem już jest gotowy, więc wyciągamy. Przygotowałem sobie deskę. Mm, ale pachnie. Ale jest gotowy. Ryż jest ugotowany. Wchłonął cały bulion. Wygląda super. Kurczak też troszkę, że tak powiem, się napił tego bulionu, więc na pewno będzie też lepiej smakował. I tak jak mówiłem wcześniej, czterdzieści pięć minut piekliśmy, nic nie robiliśmy, mogliśmy zrobić mnóstwo rzeczy w tym czasie, zapomnieliśmy tak naprawdę. Odpalamy sobie timer na jakimś urządzeniu i zapominamy, że mamy tam obiad, potem przychodzimy i gotowe. Teraz zobaczymy, jak to wygląda, jak wyciągniemy. Delikatny kurczak, elegancko, ryż tak samo.
Super to wygląda i pachnie bardzo dobrze. Udka widać delikatne, lekko upieczone, ale też tak ten bulion dał nam taki efekt, że ten kurczak jest soczysty, ale jest też bardzo delikatny, po prostu odchodzi od kości. Ryż nie jest rozgotowany, jest taki w punkt, bym powiedział. Pachnie wyśmienicie. No i tak wygląda nasz obiad, który jest zrobiony z trzech składników. Tak jak wspomniałem na początku, czyli kurczak, bulion warzywny i ryż. Możecie dodać coś więcej, możecie dodać jakieś warzywa, tak jak wspomniałem, możecie zamiast bulionu dać pasatę pomidorową, ewentualnie rosół, co macie pod ręką, że tak powiem. No i co? I trzeba spróbować, czy dobre. Ryż bardzo dobry. Nie jest rozgotowany. Jest praktycznie w punkt. Zobaczymy, jak kurczak smakuje. Kurczak przede wszystkim bardzo pachnie. Jest upieczony. Mimo tego, że nie leżakował długo w przyprawach, bo tak naprawdę przyprawiliśmy te, te kurczaczki i przygotowaliśmy całe danie, wrzuciliśmy do piekarnika, to czuć w mięsie przyprawy, więc te przyprawy przeszły, więc dlatego tyle tych przypraw daliśmy w takich ilościach. Mięso delikatne, aromatyczne, soczyste, ryż w punkt, po prostu danie idealne i proste w wykonaniu i tak naprawdę z trzech składników. Koniecznie spróbujcie, dajcie znać w komentarzach, czy Wam smakowało. Napiszcie też, jakie wydania przygotowujecie, gdy nie macie czasu na gotowania. Oczywiście zostawcie łapkę w górę pod filmem i zasubskrybujcie mój kanał, to poszerza moje zasięgi. A my widzimy się następnym razem. Cześć!